No tak, chcę przekazać operat techniczny w formacie PDF i zakończyć pracę. Więc co tutaj mamy? No tak, jest zakładka prace przyjęte. Co to znaczy prace przyjęte? Jak tu są tylko w większości zgłoszenia, prace oczekujące. No, to znaczy tutaj wypełniam zgłoszenie i czekam, aż zostanie to zgłoszenie zaakceptowane. Ale nie o to chodzi. Chodzi, gdzie tutaj i co kliknąć, żeby można było przesłać operat techniczny wraz z materiałem, czyli WZDE dla ewidencji gruntów. No tak, to odpada, bo to już było opłacone, odświeżyć nie ma co, nic nie potrzebuję wyszukiwać, operaty do pracy, no raczej to też nie, załączniki do pracy. No ja tutaj załączników żadnych nie chcę, ja chcę wysłać. Zamówienie pliku KCD do modyfikacji. Sami sobie modyfikujcie. Komunikator, na pogaduszki się im zebrało. Lista nowych wiadomości dla komunikatora. No kliknijmy tam, zobaczymy, co tam jest. No nic, zero. Dobra. Dalej. Chodzi o tą pracę. Komunikator nie. Informacje z ośrodka. Tak, mapa ewidencji. No bzdury, mnie to nie interesuje, bo to są standardowe UDP, uzgodnienia projektowane w zakresie pracy. Uzgodnienia projektowe? No co to jest? Projektowane naprawie trasy na powierzchni. No nie, to nie, to nie, ja tu nic nie chcę. Inne materiały w zakresie pracy, mapy analogowe w zakresie pracy. I tu operaty w zakresie pracy. No teraz dokumentacja w zakresie pracy oraz dokumentacja powiązana z pracą. Dokumentacja? Co za dokumentacja? To osobno są operaty w zakresie pracy i osobno dokumentacja. O co tu chodzi? No, dokumenty składane we operatu.
Obiekty nadrzędne, wykaz spółek. Ludzie, opamiętajcie się, no o co tu chodzi, rany boskie. Mapy analogowe. Kompletnie niekomunikatywne. Operaty w zakresie pracy, dokumenty, tośmy mieli przed chwilą, usługi podglądu zbioru EGIB. Mamy inwentaryzację obiektów budowlanych, czyli potrzebujemy na przykład dowiedzieć się, jakie, no choćby użytki. I co tu mamy? Nie została wniesiona opłata za pracę lub praca nie ma celu prawnego. No i co z tego, że nie ma? Odkąd to dostęp do EGIB w kwestii opisowej jest blokowany pracą prawną? No bzdury. DW, dokumenty wychodzące. No to rozumiem, wychodzące oczywiście powinno być z ośrodka. Tak? Istniejąca opłata i tak dalej. Tak, no to jest to, co z ośrodka. Wypadałoby tu dodać szczegóły. Czego szczegóły? Ludzie, ogarnijcie się. Ech. Tak, kartoteka punktów osnowy. No. Dodaj do kartoteki punkty, z których chcesz skorzystać, w zaznaczeniu wielu punktów. Tak. No tak, tylko jak ja to mam zrobić? Ludzie, to jest w ogóle niekomunikatywne, to jest paranoja. Dobra, ale ja chcę przekazać. Tak na los trafił, to co to będzie? Załączniki do pracy. Może to. Bo jak zrozumiemy, jak podłożymy sobie załączniki do pracy, to by mogło być praca rozumiana jako zgłoszenie, czyli załącznik do zgłoszenia. No nie załącznik do zgłoszenia, tylko to jest załącznik do zawiadomienia. Ale kliknijmy. Co tu mamy? Załącznik do pracy. Pobrane pobieranie zaznaczonych dokumentów. Dodaj. No to dodaję. Mam operacik, proszę bardzo. Dodaję operacik.
Dodałem operacik. Rodzaj dokumentu. No to pewnie to muszę wypełnić. A po kliknięciu dopiero się ukazuje strzałeczka. I tu mamy tak, aneks do zgłoszenia, decyzja administracyjna, dowód doręczenia zawiadomień, dziennik pomiarowy, inny, kopię doręczenia, mapa, operat techniczny. No to wybieramy operat techniczny. Dobra. Opis. Podpisany. Dobra. Teraz co? Dodaj plik. No i tu jest WZD. Tak. Rodzaj dokumentu. Rodzaj dokumentu. Aneks, znowu dowód doręczenia. Po co im dowody doręczenia? Dzienniki pomiarowe. Przecież to ludzie. Inny. Kopia doręczenia wezwania. Mapa. Operat techniczny. Operat opis topograficzny. Oświadczenie. Plik danych DGN, DWG, DXF, GML, KCD, RL, RDL, Rynek SWD, protokół, spis dokumentu operatu. No przecież ludzie, to wszystko jest w jednym dokumencie PDF operat. Szkic polowy w operacie. Wniosek o przyjęcie do zasobu. Nie ma czegoś takiego. Wniosek strony, nie ma czegoś takiego. Wykaz współrzędnych w operacie. Wykaz zmian danych ewidencyjnych. Proszę bardzo. Aha, tutaj już mi znikło ten opis. No to co? To co? No to sobie weźmiemy i prześlemy. Idzie, idzie, idzie. Tu też poszło. Aha. Teraz chyba mam zamknąć. Zamykam. I co tu mamy? Rozmiar, rodzaj, opis. Oczekuję. Na co oczekuję? Może mi ktoś wyjaśnić, na co oczekuję? Co to znaczy oczekuję? Ja wysłałem. Nie no, tragedia. Ludzie, ogarnijcie się w tej geomatyce i zróbcie normalny panel dla geodety, dla użytkownika. Bo to, co to jest, to jest tragedia. Połowa rzeczy jest niezgodna z przepisami. A co ja mówię połowa? Więcej niż 3/4. Tragedia.